Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście ja, Mistico Panda. Wiem, dawno mnie tu nie było, ale dzisiaj przychodzę z czymś, czego w ogóle <laughs> dawno na kanale nie było. A są to zakupy, zakupy y, tym razem elementowe ze sklepu PanBrickStore na Allegro. Zapraszam. Przepraszam Was, że nie pokazałem tutaj całego openingu paczki, natomiast były troszeczkę małe problemy z pudełkiem, było ono tak dość e, zaklejone i po prostu nie wyglądało później ono estetycznie. No dobrze, ale przejdźmy teraz do y, moich tutaj zakupów. I tutaj mamy briki. Y, to są bodajże na sześć y, brików wysokości, takie widzimy kolumny, jakieś filary. Y, na pewno mi się to gdzieś przyda i ich tutaj jest pięć. Następnie tych takich fajnych y, roślinek zawijanych, ja no nie mówię bagienne ziela. Super, nareszcie będę miał ich pod dostatkiem. Ich tutaj jest dwadzieścia. pięćdziesiąt tili, y, plate'ów, przepraszam bardzo, są to oczywiście plate'y jeden na jeden w kolorze tan. No i to są do robienia po prostu y, terenu gdzieś tam na jakiejś plaży. Y, ogólnie jakichś takich piaszczystych terenów. Następnie mamy dwadzieścia tarcz, one fajnie na przykład wyglądają jako chodnik, ale też właśnie na zamkach po prostu jako takie zdobienia, czy być może przy jakichś posągach. Następnie mamy czterdzieści tili y, trans niebieskich dwa na jeden, które służą do y, właśnie zazwyczaj wody. Tutaj takie jeszcze plejty z dwoma studami. Y, one tutaj mogą na przykład posłużyć za dachóweczki. O, tutaj taka skromniejsza też ilość, bo tu jest ich bodajże dwadzieścia tych brików z fakturą cegieł. Dorzuciłem je tak do zamówienia, bo one są mimo wszystko przydatne. Tutaj już pokaźny woreczek widzimy, on jest no taki jak, jak moja dłoń tutaj. sto pięćdziesiąt tych listków, cieszę się, że już mi ich po prostu nie zabraknie na pewno. trzydzieści tych oto listków w kolorze olive green. pięćdziesiąt serków piaskowych. Takie też właśnie klocki, ich jest tutaj pięćdziesiąt, one są nieduże do robienia jakichś tam właśnie yy, zdobień, takich właśnie widzimy półkolistych. One były chociażby zastosowane w księgarni, w modularze księgarni. dwadzieścia pięć brików, yy, przepraszam bardzo, plate'ów z takim jakby ząbkiem. One też właśnie mają funkcję taką czysto ozdobną.
Tutaj mamy dwadzieścia pięć plate'ów okrągłych, e, dwa na dwa reddish brown oraz dwadzieścia pięć tili w kolorze mokrego piachu dwa na dwa. Poza tym otrzymałem taki oto mały gratisik. Tutaj taki kwiatek, dwa listki, yy, właśnie plus podstaweczka, więc super, dziękuję bardzo. No, musicie przyznać, że wygląda to imponująco. Ja będę w przyszłości właśnie brał się za budowanie. Póki co te, y, elementy lecą do moich segregatorków z Chowaj kropka com, które również Wam kiedyś pokażę. Być może ogólnie zrobię taki vlog z Lego Roomu. Na dzisiaj to już wszystko, taki szybki odcinek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, ja już się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!